Siemanko, ja jestem Hefcio, ze mną jest Klocu.
Cześć.
Wit- Witajcie na naszym nowym kanale Hefcio i Klocu. E, Będziemy nagrywać między innymi Minecrafta i inne gry typu Battlefield, Ghost Recon Online.
Assassin's Creed. Teraz
Gatebolla też mo możemy jakiś specjalny odcinek nakręcić. Teraz akurat gramy. E, Także zapraszamy na nasz nowy kanał. Na pewno będzie ciekawie.
odpały będą, śmiechy będą.
Cześć!